Siemano, z tej strony Szprytny, a to jest kolejny odcinek historii mojej kariery. Zaczynamy od wyjazdowego spotkania z drużyną Blackburn. Na pewno nie będzie ono należało do łatwych, tym bardziej, że drużyna ta jest z czołówki naszej tabeli. Bynajmniej spotkanie rozpoczyna się dla nas znakomicie, osiemnasta minuta i gol dla naszego zespołu zdobywa Radek Majewski. Natychmiast pobiegłem w jego stronę, mocno go wyściskałem i pogratulowałem zdobycia bramki. Na pewno zawodnik ten potrzebował takiego przełamania. Ja również i mam nadzieję, że w tym bądź kolejnym spotkaniu uda mi się zdobyć również gola. Tymczasem do przerwy wynik utrzymuje się, prowadzimy jedną bramką. A teraz zobaczyć możecie moją niewykorzystaną sytuację, po której otrzymaliśmy rzut rożny. Nie wiem, czy piłka została sparowana przez bramkarza, czy był rykoszet od obrońcy, ale nie wpadła ona do bramki, to jest najważniejsze. Zaś kilka minut potem niemal identyczna sytuacja, również nie potrafię zamienić jej na gola i utrzymujemy ten rezultat, który kończy się jednobramkowym zwycięstwem dla nas. Kolejny mecz. Zasiadam na trybunach, trener poinformował mnie, że muszę odpocząć. Doncaster kontra Nottingham Forest, mecz wyjazdowy, który bezproblemowo wygrywamy zero do dwóch. Dobra passa dla naszego zespołu trwa, jesteśmy bardzo zmotywowani i szczęśliwi oraz wierzymy w swoje umiejętności. Mało tego, zajmujemy pierwsze miejsce w naszej lidze z dorobkiem sześćdziesięciu jeden punktów. No i mam nadzieję, że utrzymamy to pierwsze miejsce w lidze. Tymczasem czas na kolejny mecz, ten rozgrywamy u siebie. Wychodzę w pierwszym składzie i mam nadzieję, że w tym meczu pokażemy jeszcze większy pazur, a mi uda się zdobyć wreszcie kolejną bramkę. Już w pierwszych minutach tego spotkania mogłem zdobyć bramkę na jeden do zera. Niestety mój strzał odbija się od słupka i wynik nadal pozostaje bezbramkowy, lecz dziesięć, dziesiąta minuta spotkania. Radek Majewski w dobrej formie zdobywa kolejną bramkę dla naszej drużyny. jeden do zera staje się faktem i walczymy o kolejne bramki, o kolejne punkty. To się udaje, dwadzieścia pięć minut po bramce Radka Majewskiego na listę strzelców wpisuję się ja. Jest to moja siódma bramka w lidze w tym sezonie, jest ich nie za wiele, ale jeżeli je zdobywam, no to są to bramki ładne. Tym, ta, tym razem taki szczur, który powędrował przy słupku i bramkarz był bez szans. Do przerwy wynik dwa do zera dla nas. Mecz kończy się naszym zwycięstwem, w drugiej połowie mało się działo. Zdobywamy więc kolejne trzy punkty, jesteśmy mega zadowoleni i wychodzimy na kolejne spotkania, to rozgrywamy na wyjeździe z drużyną Burnley. Pozdrawiamy naszych kibiców, którzy w dosyć dużej grupie przyjechali na stadion. Do przerwy bezbramkowy remis, na boisku nie działo się kompletnie nic ciekawego.
pięćdziesiąta minuta, bramka numer osiem w sezonie w tej lidze dla mnie i jestem mega, mega zadowolony. Zobaczcie, jaki piękny strzał w moim wykonaniu i piękne podanie od kolegi z zespołu. Mecz ten kończy się właśnie tylko jedną bramką moją, która zadecydowała o tym, że to trzy punkty trafiają do nas. W międzyczasie zobaczyć możecie jedną z niewykorzystanych moich sytuacji w drugiej części tego spotkania. Po powrocie do domu zasiadłem przed komputerem, a tam czekała na mnie bardzo miła i zaskakująca informacja, jakoby drużyna z Dortmundu chciała mnie w swoich szeregach. Mało tego, również zainteresowanie moją osobą wyraził zespół Olimpiku Lyon bodajże, bądź też O S C Lille, już dokładnie nie pamiętam, wiem, że to była to jakaś francuska drużyna, no w tym amoku po prostu nie wierzyłem w to, co czytam. No i tyle, jeśli chodzi o dzisiejsze wydanie. Na kolejny odcinek zapraszam już wkrótce.